Hotel dla pszczół w Powiatowym Muzeum. Zainicjowana została przez starostę inowrocławskiego Wiesławę Pawłowską budowa hotelu dla zapylaczy. Pomysł realizowany jest w ramach ekologicznego powiatu inowrocławskiego przez Starostwo Powiatowe, Muzeum imienia Jana Kasprowicza, Nadleśnictwo Gniewkowo i firmę Syngenta z Warszawy, która dostarczyła nasiona roślin atrakcyjnych dla zapylaczy. Teraz Muzeum Powiatowe zaprasza do przyłączenia się do budowy hotelu dla dzikich zapylaczy, a trzeba wiedzieć, że dzikie pszczoły nie żądlą, więc nie są niebezpieczne dla potencjalnych uczestników budowy hotelu. Zapraszamy mieszkańców powiatu inowrocławskiego, szczególnie dzieci i młodzież. Hotel powstał w muzealnym ogrodzie. Do budowy użyte zostały pnie drewniane, trzcina, glina, szyszki, kora. W trzcinie i nawiercanych otworach gnieżdżą się pszczoły samotnice. Konstrukcja zachęci też trzmiele i osowate. Oprócz tego da schronienie błonkówkom i żukom. Budowa zaczęła się wiosną, bo właśnie wygryzają się z kokonów nowe pokolenia owadów. Kończy się w maju, bo do czerwca większość z nich zakończy zakładanie schronień dla potomstwa, które całe lato spędzi w kokonach i wygryzie się dopiero na wiosnę lub, jak w przypadku trzmielowatych, samice będą szukały schronienia na początku jesieni, aby przezimować. Warto dbać o owady zapylające, ponieważ ponad osiemdziesiąt procent roślin lądowych jest zapylanych przez owady.